Cześć, tutaj Bartek Piasecki. W tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób utworzyć konto reklamowe na LinkedInie. Dobrze, cześć wszystkim. W chwili obecnej mamy taką sytuację, że ja jako Bartek Piasecki, video streamer, administruję dwiema stronami na LinkedInie. Jedna to jest ta, którą założyliśmy w ramach poprzedniego odcinka, poprzednich dwóch odcinków i jedna, którą po prostu sobie udostępniłem, która była już wcześniej założona, więc w jaki sposób założyć stronę albo dostać do niej dostęp, no to są rzeczy, które zobaczycie w poprzednich odcinkach tej playlisty. A dzisiaj przechodzimy sobie do tego, że będziemy potrzebowali założyć coś takiego jak konto reklamowe, czyli miejsce na LinkedInie, z którego będziemy mogli uruchamiać nasze reklamy, tworzyć grupy docelowe, podpinać piksele i tak dalej, cała masa różnych technicznych rzeczy. No i właściwie w jaki sposób utworzyć takie konto reklamowe już Wam pokazuję. Znowu sobie przechodzimy do tego modułu dla firm. Odnajdujemy sobie coś takiego jak taką sekcję reklamuj i w nią sobie przechodzimy. I co? Teraz musimy sobie nadać nazwę konta. To, co ja bym Wam proponował, to sobie wymyślić jakąkolwiek nazwę, ale dodać jeszcze konto reklamowe. Z mojego doświadczenia, to jest właściwie sam sobie trochę pomogę, może dla Was to też będzie wartościowe, kiedy będziecie uruchamiali te reklamy na układzie wizualnym, będziecie widzieli coś takiego, że macie do wyboru konto reklamowe i stronę, która jest podpięta do niej, czyli właściwie to, co będzie tutaj w tym przypadku na dole. I wygląda to dokładnie identycznie, różni się dosłownie tym, że z jednej strony macie mini logotypik, a z drugiej strony nie. I ja 9 na 10 przypadków klikam w stronę, która ma po prostu wizualnie dodany logotyp, bardziej się to wyróżnia. Przechodzę na tą stronę i znowu się muszę cofnąć do tego panelu po to, żeby kliknąć w konto reklamowe. Więc tutaj sobie trochę pomogę i nazwę. Jeżeli podoba Ci się ten film, to zostaw reakcję i subskrybuj mój kanał. Będzie to dla mnie sygnał, że warto tworzyć kolejne materiały o tematyce marketingu i sprzedaży. To konto właśnie, że to jest konto reklamowe dotyczące tej strony. To, co mogę tutaj zrobić, to jest, jak wiecie, mam obecnie podpięte dwie strony, marketing, który sprzedaje, czyli mamy, o, widzimy, że jest Profito, marketing, który sprzedaje również taka, wykorzystuję ten slogan, więc możemy sobie podpiąć marketing, który sprzedaje albo tą stronę, albo tą właśnie Bartek Piasecki. Ja sobie będę podpinał właśnie tą, która była domyślnie zaznaczona, ale tak jak mówię, w tym miejscu możemy sobie to też podmienić w przypadku, kiedy byśmy administrowali większą ilością stron, bo tutaj będzie tak, że wyskoczy bardzo często ta, która jest domyślna.
Waluta, my byśmy się chcieli rozliczać w PLN-ach, złotówkach, tak żeby tego nie trzeba było zamieniać. No i co? Zgadzamy się i tworzymy nasze konto reklamowe. Jak widzicie, konto reklamowe zostało już utworzone. Tutaj w kolejnych odcinkach będziemy robili trochę takiej administracyjnej roboty, będziemy sobie dodawali po prostu jakieś tam karty płatnicze i tak dalej, ustawiali faktury, więc zanim jeszcze wystartujemy z tym całym zamieszaniem, to po prostu trochę takich rzeczy sobie tu będziemy robili administracyjnych. Dobra, to co? Dzięki serdeczne, trzymajcie się i to jest tyle na dzisiaj.